Cześć, nazywam się Justyna Zeruk, a to jest podcast Po Izraelu. Jeśli interesuje Cię Izrael, planujesz podróż do tego kraju, a może po prostu lubisz słuchać ciekawych historii? Ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. Podcast po Izraelu, odcinek 6. Witam serdecznie już w szóstym odcinku. Zaczął nam się listopad i dzisiaj będzie temat niejako związany z 1 listopada. Wiadomo, w tradycji chrześcijańskiej jest to Dzień Wszystkich Świętych. Jednak nam, Polakom, kojarzy się ten dzień z wizytą na cmentarzach, z wizytą przy grobach naszych bliskich zmarłych. I tym samym dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o grobach, cmentarzach w Jerozolimie. Najbardziej popularny grób dla chrześcijan to oczywiście pusty grób w Bazylice Grobu Pańskiego. Pusty grób dający nadzieję na zmartwychwstanie. Ciekawostką jest rodzaj grzebania zmarłych w czasach Jezusa, kiedy to w Palestynie były znane dwa rodzaje pochówków, pierwotny i wtórny. Z badań archeologicznych dowiadujemy się, że do pochówku stosowano przede wszystkim naturalnie wyżłobione groty bądź też celowo wydrążone komory. W pewnym momencie te groby zaczęły przeobrażać się w rozbudowany system pomieszczeń podziemnych i głównie zamożne rodziny mogły sobie pozwolić na takie kwatery grzebalne. Warto tutaj zwrócić uwagę, że przecież grób, w którym został złożony Jezus, tak naprawdę należał do Józefa z Arymatei. To on był właścicielem tego grobowca i był na tyle zamożny i wpływowy, że mógł sobie pozwolić na wykucie grobu w skale, czy też już zakupienie gotowego. We wspomnianym okresie, czyli w czasach Jezusa, najczęściej były spotykane groby z komorą właściwą i przedsionkiem. I tak też wyglądał grób Jezusa. I model tego grobu możemy znaleźć w zakrystii u Franciszkanów w Bazylice Grobu Pańskiego. Jeśli będziecie w Jerozolimie i będziecie w Bazylice Grobu Pańskiego i będziecie chcieli zobaczyć ten model, to myślę, że można zapukać do zakrystii Franciszkanów i poprosić o pokazanie, poprosić o zobaczenie, ponieważ dzisiejsza kaplica Grobu Pańskiego Wygląda zdecydowanie inaczej niż te 2000 lat temu. Zwłoki zazwyczaj kładziono wzdłuż ściany na kamiennych ławach, natomiast aby w komorach grzebalnych pomieściła się większa liczba zmarłych, wprowadzono tak zwane groby piecowe typu kochim, czyli głębokie na około 2 metry, wydrążone prostopadle do ściany i zamykano je wtedy kamienną płytą. Potem w komorach grobowych nad ławami pojawiły się łukowate sklepienia i te miejsca pod łukiem stanowiły właśnie nisze pogrzebowe. Zdarzało się, że w jednym grobowcu można było odnaleźć różne rodzaje pochówku, czyli na ławach, pod arkadami czy w sarkofagach i osuariach. A co to były osuaria? Otóż to właśnie był wtórny pochówek i zazwyczaj w rok po śmierci otwierano groby i kości zmarłego umieszczano właśnie w specjalnie przeznaczonych do tego urnach w kształcie skrzyni, które nazywano osuarium. Albo wykuwano je z miękkiego wapienia, albo wykonywano z gliny. W takim osuarium znajdowały się kości pochodzące od jednego lub kilku zmarłych i to też powodowało, że można było wykorzystać grób dla kolejnych zmarłych z danej rodziny. Poza kośćmi w tych skrzyniach nie znaleziono żadnych innych przedmiotów, które miałyby należeć do zmarłego. Osuaria zakopywano, bądź też drążono dla nich specjalne nisze w tych komorach grzebalnych. Czasem też po prostu umieszczano je na półkach skalnych obok siebie albo jedno na drugim. Na osuariach były ryte inskrypcje, umieszczano imię zmarłego, niekiedy też wiek i jego status społeczny. Poza inskrypcjami znajdowały się też dekoracje. Gdy będziemy na Górze Oliwnej i udamy się w stronę kościoła Dominus Flevit, to tam też znajduje się grota, w której będziemy mogli zobaczyć przykłady takich osuariów. Drugi grób, który znajduje się w Jerozolimie i jest nie mniej popularny, to tak zwany grób Maryi. Ten grób znajdujący się w Dolinie Cedronu jest również pusty, ponieważ według tradycji Najświętsza Maryja Panna została wzięta do nieba. Właściwie to są dwie tradycje związane z wniebowzięciem Najświętszej Maryi Panny. I jedna jest właśnie związana z Jerozolimą, a druga ze wzgórzem Słowików, które znajduje się w dzisiejszej Turcji, nieopodal Efezu. Jest jeszcze jeden grób, o którym czytamy na kartach Ewangelii. Jest to grób Łazarza, brata Marii i Marty. I grób ten znajduje się w dzisiejszej Al-Azaria, czyli w Betanii na Górze Oliwnej. I jak pamiętamy, Jezus miał wskrzesić Łazarza i ten Później, według tradycji, miał udać się na Cypr, gdzie został biskupem i gdzie znajduje się jego właściwy grób. Chyba najbardziej popularnym cmentarzem w Jerozolimie jest cmentarz na Górze Oliwnej. Jest to cmentarz żydowski i ponoć każdy Żyd chce być tam pochowany, ponieważ to właśnie tutaj, nieopodal Bramy Złotej, ma przyjść Mesjasz w dzień sądu ostatecznego i przekroczyć Dolinę Cedronu, która jest położona pomiędzy Górą Oliwną a Wzgórzem Świątynnym, tam właśnie, gdzie znajduje się Brama Złota. Więc ci, którzy zostali pochowani najbliżej Doliny Cedronu, będą tymi, którzy jako pierwsi zostaną zbawieni. Słyszałam, że ceny miejsca na tym cmentarzu osiągają horrendalne kwoty, 1,5 miliona dolarów od osoby, ale czy tak rzeczywiście jest, nie jestem w stanie tego potwierdzić. Przy okazji Góry Oliwnej należy wspomnieć o Dolinie Cedronu, inaczej zwanej Doliną Jozafata i grobowców tam się znajdujących. Niegdyś łączono je z osobami Absaloma, Jozafata i Zachariasza, jednak wiemy, że w rzeczywistości nie należały one do żadnej z tych postaci historycznych. Wiemy za to na pewno, że zbudowano je na przełomie III i II wieku przed Chrystusem. Grobowce te są bardzo charakterystyczne, ponieważ grobowiec Absaloma jest zakończony strzelistą, okrągłą wieżyczką przypominającą kształtem szyjkę butelki. Natomiast groby Jakuba i Zachariasza są wykute właściwie w jednej skale, mimo że wydają się być odrębnymi budowlami. I ponieważ, jak już wspomniałam, odkryto, że grobowce te zostały wybudowane w III bądź w II wieku przed Chrystusem, to też powinniśmy sobie uświadomić, że grobowce te na pewno widział Jezus Chrystus, który bywał w Jerozolimie nieraz. Innym cmentarzem, o którym należy powiedzieć i który jest ważny dla Izraelczyków, to cmentarz znajdujący się na górze Teodora Herzla. Spoczywają tutaj głowy państwa, takie jak prezydent Szymon Peres czy Chaim Herzog oraz premierzy tacy jak Levi Eszkol czy Golda Meir i Itzhak Rabin. Poza tym znajduje się tutaj też Narodowy Cmentarz dla żołnierzy i policjantów. Jednak największym cmentarzem w Jerozolimie jest cmentarz na górze Har HaMenuchot, Czyli tłumacząc to, na górze tych, którzy spoczywają, którzy odpoczywają. Znajduje się tam ponad 150 tysięcy grobów i ponieważ metropolia, jaką jest Jerozolima, rozrasta się w bardzo szybkim tempie, tym samym potrzeba miejsc na cmentarzu, no bo wiadomo, nikt z tych ludzi nie będzie żył wiecznie, więc trzeba też znaleźć jakieś miejsce na pochówek dla nich. I wyobraźcie sobie, że w ubiegłym roku podjęto się pewnego nietypowego przedsięwzięcia, które pozwoli na pozyskanie około 20 tysięcy miejsc, gdzie będzie można pochować zmarłych. Co też wymyślono? Otóż postanowiono wydrążyć tunele pod wzgórzem, na którym znajduje się cmentarz i tym samym ma powstać nowoczesna nekropolia w podziemiach. Jest to bardzo nowoczesny projekt, ponieważ do grobów, które będą znajdowały się w klimatyzowanych tunelach głębokich na około 50 metrów, będzie się zjeżdżało windami, a znalezienie bliskich ułatwi aplikacja. W ubiegłym roku, 30 października, miało miejsce otwarcie 1/3 podziemnego cmentarza, która jest już gotowa do pochówku zmarłych. Pozostała część jest w realizacji. Jest to jedynie rozwiązanie na najbliższe 10 lat. Co potem? Nie wiadomo. Do tego odcinka w notatkach zostanie załączony link do filmu na YouTube, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak ta nowoczesna nekropolia wygląda. Przy okazji mowy o cmentarzach i o grobach warto też powiedzieć o pochówku w tradycji żydowskiej. Otóż, jeżeli byliście kiedykolwiek na żydowskim cmentarzu, to pierwszą rzecz, jaką zauważyliście, to to, że tam nie ma kwiatów. Na grobie nie kładzie się kwiatów, ponieważ kwiaty więdną i przypominają o śmierci. Natomiast kamienie są wieczne i stanowią niejako symbol życia wiecznego, więc każdy, kto odwiedza, może poprzez położenie kamienia na płycie nagrobnej naznaczyć swoją obecność. Dzisiaj kładzenie kamyków na istniejący już nagrobny kamień jest pewnego rodzaju wypełnianiem przykazania miłości do bliźniego. Gdy już się odbył pogrzeb i nie mogliśmy w nim uczestniczyć, no to właśnie w ten sposób symbolicznie dodajemy nasz mały kamyk do tego istniejącego już dużego kamienia, aby wypełnić to przykazanie. Niektórzy powołują się tutaj na fragment z historii biblijnej, gdzie Jakub prosi swojego syna Józefa, aby nie zostawiał jego zwłok po śmierci w Egipcie i mówi do niego: postąp wobec mnie z dobrocią i prawdą. I ta właśnie forma dobroci dla osób zmarłych jest najwyższą formą dobroci, ponieważ ten zmarły już nam nie potrafi odpłacić, więc z naszej strony jest to bezinteresowny czyn.
I jest jeszcze jedno wyjaśnienie tradycji kładzenia kamyczków na macewie, którą zasłyszałam u pewnego hasyda. Mówił on o tym, że w czasach, gdy macewy kładziono poziomo, inskrypcja znajdowała się na górze. I Żydzi, którzy przychodzili na ten grób, kładli na tych macewach kamyczki, zakrywając te napisy, zakrywając te inskrypcje, które mówiły o tym, kto umarł, kiedy i tak dalej, po to, żeby nie zapomnieć Tory. Ot taka ciekawostka. Natomiast kładzenie kwiatów na grobach zmarłych uznawane jest za pogański zwyczaj, który właściwie nie ma znaczenia dla zmarłego, a pokazuje jedynie bogactwo osób, które te kwiaty składają. Sam pogrzeb, żydowski pogrzeb, trwa bardzo krótko, natomiast przygotowanie do niego jest dłuższe. Zajmuje się tym specjalna grupa ludzi, która nazywa się Hewra Kadisza. Zanim dojdzie do pogrzebu, istotne jest oczyszczenie ciała. Tak jak za życia Żydzi chodzą do mykwy, tak też przed tą ostatnią procesją na cmentarz ciało powinno być oczyszczone. Po takim oczyszczeniu nakłada się na ciało białe szaty, przy czym u mężczyzn są to spodnie, gdzie są zaszywane nogawki i koszula czy marynarka. U kobiet ten strój wygląda podobnie, ale zamiast spodni zakłada się jakby spódnicę czy też fartuch. Dodatkowo na ciele mężczyzny powinien znaleźć się tałes, czyli szal modlitewny, ponieważ w judaizmie to do mężczyzn należy obowiązek modlitwy. Z tego tałesu usuwa się jedne frędzelki i wkłada się je za pasek zmarłego. Zarówno u mężczyzny, jak i kobiety głowa powinna również mieć okrycie. Poza tym na oczy i na usta kładzie się kawałek glinianego naczynia. W samej trumnie wierci się otwory, tak aby ciało miało bezpośredni kontakt z ziemią. Przy tej okazji należy zauważyć, że trumnę wkłada się do ziemnego grobu, a nie do betonowego. Sama trumna powinna być prosta, z drewna, bez żadnych części metalowych, czyli też bez gwoździ. I jest jeszcze jedna zasada mówiąca o tym, że w grobie powinien leżeć tylko jeden zmarły, nie można obok siebie położyć dwóch i należy między takimi zmarłymi zachować odstęp szerokości 6 dłoni.
Jeżeli chodzi o kierunek położenia ciała, to ciało powinno być pochowane z głową skierowaną na zachód, a nogami na wschód. Więc groby są ułożone na linii wschód-zachód. Przez pierwszy rok nie powinno stawiać się macewy, dopiero po roku można to zrobić. Być może słyszeliście, że dawniej Żydzi byli chowani w całunie i rzeczywiście to się zgadza, i że byli oni chowani w pozycji kucznej. I to akurat już się nie zgadza. Jest to jakaś legenda, która tak naprawdę nie wiadomo skąd się wzięła. Prawdopodobnie taka opinia mogła pojawić się od osób, które gdzieś tam z daleka widziały, jak wyglądał pogrzeb żydowski i że kiedy wpuszczano bez trumny ciało zmarłego, można było sobie wyobrazić, że jest pochowany na siedząco. Sama ceremonia trwa bardzo krótko, śpiewa się psalmy, kondukt podąża na cmentarz i w pochówku, co ciekawe, powinien uczestniczyć każdy Żyd, który zobaczy taki kondukt żałobny. Może on nawet dołączyć do tego konduktu choćby na kilka kroków, żeby wypełnić swój obowiązek religijny. Po pochowaniu zmarłego syn tego zmarłego odmawia kadisz. I co jest ważne, a co nie jest takie oczywiste, kadisz nie jest modlitwą za zmarłych, lecz jest wysławianiem imienia boskiego. W czasie ceremonii pogrzebowej kadisz odmawia się, by pokazać pamięć o Bogu mimo straty bliskiej osoby. Kadisz jest modlitwą, która wychwala imię Boga i zapewnia, że się od Niego nie odwrócimy, bo taka jest Jego wola. Tę modlitwę syn zmarłego powinien odmawiać codziennie przez 11 miesięcy, a w przypadku, gdy to jest śmierć rodzeństwa, dziecka lub małżonka, kadisz wygłasza się przez miesiąc. Symbolem żałoby i bólu po stracie bliskiej osoby jest rozdarcie szat w miejscu nad sercem. Czas żałoby dzieli się na trzy okresy. Pierwszy z nich trwa 7 dni od chwili zgonu i w tym czasie członkowie najbliższej rodziny zmarłego powinni powstrzymać się od pracy i pozostać w domu. Są też inne szczegółowe przepisy, które mówią, jak należy się zachować. Kolejne etapy żałoby trwają odpowiednio 30 dni i 12 miesięcy. Ciekawostką też jest, że według kabały należy zasłonić lustra w całym domu, gdzie odbywa się żałoba. Dlaczego? Otóż okazuje się, że po śmierci bliskiej osoby następuje pustka i w tą pustkę mogą wejść złe duchy bądź demony, których nie zobaczy się gołym okiem, ale mogą pojawić się w odbiciu lustra. Dlatego te lustra muszą być zasłonięte.
W tradycji żydowskiej pamięć zmarłego czci się w dniu rocznicy śmierci i wygląda to tak, że od zachodu słońca w dniu poprzedzającym rocznicę śmierci pali się świece w domu bądź też w synagodze, odwiedza się grób zmarłego oraz odmawia kadisz. Jak z kolei wygląda pochówek w tradycji muzułmańskiej? Otóż pogrzeb powinien odbyć się jak najszybciej. Ciało zmarłego powinno zostać umyte. Dokonuje się tak zwanej toalety rytualnej. Wykonują ją mężczyźni, jeżeli zmarł mężczyzna, i kobiety, jeśli zmarła kobieta. Ciało jest zawijane w materiał, w tak zwany całun i obrzędy pogrzebowe różnią się nieco od innych obrzędów w islamie. Rozpoczynają się oczywiście od rytualnych ablucji, ale inaczej niż w pozostałe dni modlitwa odbywa się w pozycji stojącej z uniesionymi rękoma do Boga. Wierni proszą go o łaskę dla zmarłego. Natomiast w pozostałe dni muzułmanie podczas modlitwy pochylają się i biją pokłony. Sam grób musi być skierowany w kierunku Mekki i kiedy składa się ciało do grobu, głowa i ramiona zmarłego powinny być lekko obrócone w prawą stronę, aby patrzył w stronę Mekki właśnie. Grób zmarłego powinien być skromny, ponieważ islam mówi, że nie należy wydawać zbyt wielu pieniędzy na grób i powinny być one raczej rozdzielone pomiędzy biednych. Ten dobry uczynek ma się przysłużyć zmarłemu. Sam pochówek powinien odbywać się w towarzystwie mężczyzn, natomiast kobiety mogą wejść na teren cmentarzu dopiero gdy mężczyźni stamtąd wyjdą. Natomiast w rzeczywistości nie zawsze tak się dzieje. I myślę, że to zależy po prostu od tradycji w danej rodzinie. Im bardziej ortodoksyjna rodzina, tym bardziej jest to rodzina, która przestrzega bardzo dokładnie praw, a im mniej rodzina jest ortodoksyjna, to tym samym podejście do zwyczajów religijnych jest bardzo swobodne. Mówiąc o cmentarzach w Jerozolimie, chciałabym jeszcze wspomnieć o jednym cmentarzu, cmentarzu katolickim na Górze Syjon. Jest to cmentarz położony nieopodal od kościoła świętego Piotra in Gallicantu i nad bramą wejściową znajduje się napis informujący o tym, że na tym cmentarzu znajduje się grób Oskara Schindlera. Na tym cmentarzu nadal odbywają się pochówki i znajduje się tam kilka, bodajże 18 polskich grobów żołnierzy z armii Andersa.
Na początku wspomniałam o bazylice Grobu Pańskiego i pustym grobie Jezusa. Należy też wiedzieć, że niedaleko od Bramy Damasceńskiej przy Nablus Road znajduje się również tak zwany grób w ogrodzie, który w XIX wieku został uznany przez brytyjskiego generała Gordona jako właśnie grób Chrystusa. Według niego podobieństwo pobliskiej skały do czaszki, gdzie zagłębienia skalne przypominały oczodoły, miały być niejako dowodem na to, że to jest właśnie miejsce, gdzie został pochowany Jezus Chrystus i gdzie potem zmartwychwstał. Przeprowadzono szczegółowe badania i okazało się, że ten grób odnaleziony przez generała Gordona pochodzi z późniejszego okresu, więc tym samym jego teza została obalona. Niemniej jednak warto tam zajrzeć, ponieważ sam ogród pełen zieleni, sam grób, który może dawać pewne wyobrażenie tego, jak grób Chrystusa mógł naprawdę wyglądać, nadaje temu miejscu taki klimat, że niektórym wręcz pozwala w spokoju przeżyć mękę i zmartwychwstanie. Mogę powiedzieć, że nawet bardziej niż w zatłoczonej i gwarnej Bazylice Grobu Pańskiego. Jednak zawsze trzeba pamiętać, że nie jest to prawdziwy grób Jezusa Chrystusa. W notatkach do tego odcinka znajdziecie link do głównej strony internetowej, a właściwie do pliku PDF, gdzie znajduje się taka ulotka w języku polskim właśnie pochodząca ze strony Garden Tomb, ze strony oficjalnej tego miejsca i tam będziecie mogli poznać więcej szczegółów. To tyle, jeżeli chodzi o cmentarze i groby w Jerozolimie. Mam nadzieję, że ten odcinek był interesujący. Tradycyjnie zapraszam do kontaktu na stronie www.poizraelu.pl. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam i do usłyszenia w następnym odcinku.